To jest, to jest niemożliwe, żeby o godzinie piętnastej w takie, w takie skoki się pakować, do domu jechać.
Takiego Pucharu Świata w Zakopanem jeszcze z pewnością nie było. Po raz pierwszy w historii zawody z wiadomych względów zostaną rozegrane bez udziału publiczności. No, smutny to widok pod Wielką Krokwią, bo o tej porze pod skocznią byłyby tłumy kibiców, byłoby słychać trąbki, byłoby słychać ludzi, którzy, którzy kibicują, którzy wchodzą na skocznię, którzy korzystają z dóbr, które przygotowali dla nich miejscowi sprzedawcy. No właśnie, zapytamy za chwilę specjalnie dla Was miejscowych zakopiańskich sprzedawców, sklepikarzy, jak pandemia i jak te problemy tegoroczne podczas, podczas Pucharu Świata w Zakopanem odbijają się na ich biznesie. Proszę powiedzieć, jak, o, o jak duże obroty są niższe niż na przykład rok temu, dwa lata temu?
Jedna, jedna drugo. Jedna druga. Ani połowy nie ma tego, co było. Bardzo, bardzo źle.
To ile pan dzisiaj serków sprzedał, tak jak tak pan policzy?
No może, żeby nie zgrzeszyć, dziesięć.
I, i zarobek na tym jaki?
No i dwadzieścia złotych.
To się nie opłaci stać.
Nie opłaci się, a, a, a budkę trzeba płacić i ZUS trzeba płacić i, i ciężko.
A od której godziny czekaliście?
Od której stoimy, czekamy tu od dziewiątej rano.
No i powód rezygnacji to rozumiem, że nic nie schodzi.
Kompletnie nic. To jest, to jest niemożliwe, żeby o godzinie piętnastej w takie, w takie skoki się pakować, do domu jechać.
Załamani widzę jesteście.
Kto, kto by się z tego miał cieszyć? To się nie ma z czego cieszyć, to jest nad czym płakać, a nie cieszyć się.
Rozumiem, że straty, wszystko przewiezienie, kupienie tego, straty ogromne.
Ha! Szkoda to nawet na temat strat to szkoda gadać.
Bo tam rozmawialiśmy ze sklepikarzami wcześniej, to już niektórzy się pakują, bo mówią, że nie ma sensu stać.
No nie ma, no nie ma. Wczoraj my ani skoków nie doczekali, pojechali my do domu, no bo nie było sensu.
Macie pretensje do, do władz za to, że, za, za to, że te obostrzenia są i to...
Nie wiemy, nie wiemy już, nie. Nie wiemy, ja już nie wiem, co gadać, co się to dzieje, ja już nie wiem, naprawdę. Nie mam pojęcia, nie wiem, naprawdę. Jedni mówią tak, drudzy tak, trzeci tak. Nie, ja już nie patrzę do telewizora, bo już się nie opłaca, naprawdę.
Mogli troszeczkę popuścić, przynajmniej na tydzień. Przynajmniej na tydzień. Dlatego, że nikt chory by się nie wybierał po prostu na, na wyjazd.
Nie, nie, nie dobrze zrobili, niedobrze to, to, ta, ta, ta. Niedobrze. No ale co zrobić? No musimy się dostosować do tego, co, co jest.
Proszę nam powiedzieć, jak pandemia i te, te problemy w tym roku z Pucharem Świata, że nie ma kibiców, tak dużo odbiły się na, na biznesie waszym.
No odbiły, no wiadomo, że no, no jednak yy, no tych ludzi nie jest tyle co zawsze, kibiców no nie ma, no. Praktycznie no nie jest to porównywalne do poprzednich lat.
No, słabo jest, słabo. I można powiedzieć bardzo słabo.
Ja, o ile mniejsze obroty są?
No, ledwo co.
Jak dużo gorzej jest w porównaniu do tego, co było? Podejrzewam, że pani była też rok temu, dwa, trzy, cztery, pięć.
No wie pan co, no dwadzieścia procent.
A czy, a czy ceny wzrosły, żeby sobie, nie wiem, sklepikarze, żeby sobie odbić to wszystko, te straty, podnoszą ceny?
Raczej nie, raczej nie. Ludzie właśnie oszczędzają i wymagają, żeby im coś opuścić z ceny.
Nie, nie widzę tego. Jako, jako jak pracuję tutaj, to co roku to nie. To nie, nie ma, nie ma różnicy.
Były w ogóle myśli, żeby tu nie przyjeżdżać w tym roku?
Były myśli, tak, zwłaszcza że są te kontrole i tak dalej, więc ludzie na pewno, no na pewno nie przyjechali z pewnych względów, tak? No, czy to noclegi, czy to, no bo tego nie ma, tak? Nie ma restauracji otwartych.
Oby było lepiej. Kiedyś.
I oby, oby było lepiej, no. Ale to nie wiem, czy to będzie tak prędko lepiej.
Załamany pan widzę jest.
No i no, i no, no. Trzeba marznąć, a nie ma nic z tego.